W niewielkiej wiosce pod Lublinem wieczory zawsze wyglądały podobnie.
Przyjaciele, napiszcie w komentarzach kraj, z którego jesteście z nami. Dziękujemy za wsparcie kanału i subskrypcję. Miłego oglądania.
Stara chałupa z bielonymi ścianami, zapach świeżo upieczonego chleba i odległe szczekanie psów. Ale tamtego wieczoru w domu Marii i Jana wszystko było inne. Cisza, która zwykle panowała po kolacji, została przerwana jednym zdaniem. Jan uderzył pięścią w drewniany stół tak mocno, że szklanka z kompotem zadrżała. Nadszedł czas, by podzielić rodzinny budżet. Maria podniosła wzrok z nad miski z barszczem. W jej oczach nie było ani zdziwienia, ani strachu. Jedynie cicho odłożyła łyżkę i otarła ręce w ściereczkę. Wydawało się, że ta kobieta, która przez dziesiątki lat milcząco służyła mężowi i dzieciom, znów przyjmie kolejną wolę gospodarza. Ale tym razem w jej spojrzeniu mignęło coś innego, chłodna pewność. Jan rozgrzewał się z każdą minutą. Ile można, Mario? Całe życie to ja zarabiałem pieniądze. Ja jestem panem w tym domu. Czas wreszcie zrobić porządek. Osobno twoje grosze, osobno moje. Maria milczała. Jej cisza denerwowała go bardziej niż jakiekolwiek słowa. W tym momencie zadzwonił telefon. To był starszy syn z Warszawy. Jan włączył tryb głośnomówiący. Synu, zdecydowałem. Czas podzielić budżet. Matka się nie sprzeciwia. Z drugiej strony było słychać. Dobrze, tato. Bo mama i tak bez ciebie nic nie zrobi. Jan uśmiechnął się z zadowoleniem. Maria spuściła wzrok, a w kącikach jej ust pojawił się cień ironii, którego nikt nie dostrzegł. Następnego dnia po wiosce krążyły już plotki. Sąsiadka Helena, która zawsze wtrącała się w cudze sprawy, spotkała Marię przy studni. Mówią, że Jan chce dzielić pieniądze. I słusznie, bo bez niego nie miałabyś nawet grosza, prawda? Maria nie odpowiedziała. Nabrała tylko wiadro wody i poszła do domu, zostawiając Helenę w zdumieniu. Bo zazwyczaj Maria czerwieniała się, tłumaczyła, a teraz była jak mur. W domu panowała napięta cisza. Jan chodził po pokojach, jakby czegoś szukał. Oglądał szafy, grzebał w szufladach. Był przekonany, gdzieś musi być jej tajna skarbonka, którą na pewno znajdzie. Tego wieczoru, gdy zasnął, Maria powoli wstała z łóżka. W ciemności przeszła do komórki. Tam, pod starymi ręcznikami i workami z ziemniakami, stała drewniana skrzynia. Była jeszcze z rodzinnego domu w Puławach, od rodziców. Maria przesunęła dłonią po wieku, jak po czymś żywym. Wiedziała, w tej skrzyni tkwi jej prawdziwa siła, jej milcząca broń, którą strzegła przez lata. Otworzyła skrzynię. W świetle świecy zabłysły pożółkłe dokumenty.
Ziemia koło Kazimierza Dolnego. Część domu w Lublinie. Testament rodziców. Wszystko to przechowywała jak świętość. Nikt, ani Jan, ani nawet dzieci, nie wiedział o istnieniu tych papierów. Maria ostrożnie wyjęła jeden dokument i długo się w niego wpatrywała. W jej oczach nie było lęku. Tliła się tam siła, którą przez lata ukrywała w ciszy. Włożyła papiery z powrotem, zamknęła skrzynię i cicho wróciła do łóżka. Jan przewrócił się na drugi bok i mamrotał przez sen. Wreszcie będzie po ludzku, jak u ludzi. Maria leżała obok i patrzyła w ciemność. Wiedziała, jutro wszystko się zacznie. I tym razem milczeć nie zamierzała. Rano Jan znów hałasował w domu. Wydawało mu się, że żona ukrywa przed nim jakieś oszczędności. Otwierał szafy, wyciągał ręczniki, grzebał w garnkach. Maria patrzyła w milczeniu, jak robi bałagan, i tylko mocniej zaciskała dłonie. Jej cisza jeszcze bardziej rozwścieczała Jana. Gdzie chowasz pieniądze? Ryknął. Sprawdzę wszystko, od komórki po strych. Maria wiedziała, tego, czego on szuka, i tak nie znajdzie. Bo prawdziwe bogactwo nie leżało w kieszeniach ani nie stało w szafie. Czekało na swój czas w starej skrzyni, jeszcze od jej rodziców z Puław. Myślami wróciła daleko wstecz. Przypomniała sobie swoje dzieciństwo. Ciepłe wieczory w rodzinnym domu koło Puław, jak ojciec uczył ją czytać pożółkłe dokumenty. Córeczko, to nie są zwykłe papiery. To twoja obrona. Kiedyś cię uratują. Matka mówiła inaczej. Strzeż milczenia, Mario. Nie każdy musi wiedzieć, co masz. Wtedy Maria nie rozumiała tych słów, ale z czasem wryły się one w jej serce. Gdy wyszła za mąż za Jana, zrozumiała, rodzice widzieli więcej. On zawsze lubił mieć władzę w rękach. Gdyby wiedział o ziemi pod Kazimierzem Dolnym czy o starym domu w Lublinie, dawno już przepisałby wszystko na siebie. Teraz krążył po domu, zrywał półki i mamrotał przekleństwa. Do południa przyjechały dzieci z Warszawy. Syn z żoną, córka ze swoim mężem. Wszyscy młodzi, pewni siebie, głośni. Usiadły przy stole, a Jan od razu zabrał głos. Tak właśnie, dzieci. Matka ukrywa przed nami pieniądze. Ja chcę uczciwego podziału budżetu. Tata ma rację, przytaknęła córka. Mamo, a co ty masz? Oprócz emerytury i kilku kur. Maria milczała. Tylko jej dłonie powoli zwinęły ściereczkę leżącą na kolanach. I wtedy po raz pierwszy od wielu lat zrobiła krok, którego nikt się nie spodziewał. Wstała od stołu, wyszła do komórki i po kilku minutach wróciła ze starą drewnianą skrzynią. Postawiła ją pośrodku izby. Co to za teatrzyk? Prychnął Jan. Ona w milczeniu otworzyła wieko. Uderzył zapach starości i czasu.
Na stół trafiły pożółkłe dokumenty. Ziemia koło Kazimierza Dolnego. Część domu w Lublinie. Testament rodziców. W domu zapadła cisza. Dzieci spojrzały po sobie, nie rozumiejąc, co to znaczy. Jan roześmiał się głośno. Kto dziś uzna te papiery? To makulatura. To trzeba sprawdzić, odezwała się córka i w jej głosie po raz pierwszy zabrzmiała niepewność. Jan chwycił dokumenty i zadzwonił do swojego dawnego znajomego adwokata z Krakowa. Ten obiecał przejrzeć je i powiedzieć prawdę. Jan był przekonany, za dzień, dwa udowodni, że Maria zmyśla. Wieczór zakończył się kłótnią. Dzieci mówiły do matki ostro, zarzucały jej, że ukrywała prawdę. Jan pił wódkę w kuchni i powtarzał. Jeszcze wszystkim pokażę, że ja tu rządzę. A Maria siedziała na ławie przy oknie i patrzyła na zachód słońca nad lubelskimi polami. Wiedziała, ten dzień to dopiero początek. I w głębi serca czuła, że rodzinna spuścizna z Puław wreszcie przemówiła. Po wiosce krążyły już plotki. Ktoś widział, jak Maria wyniosła na stół starą skrzynię. Inni powtarzali, że pokazała jakieś królewskie dokumenty. Pod sklepem mężczyźni śmiali się. Ta baba zmyśla. Jakie ona może mieć papiery? Ona nawet podpisać się nie potrafi. A kobiety szeptały między sobą. A może to prawda? Kto wie, co jej rodzice zostawili w Puławach. Jan chodził ponury, zły. Czekał na telefon od adwokata z Krakowa. Kiedy telefon wreszcie zadzwonił, gwałtownie podniósł słuchawkę. Głos w słuchawce był suchy. Janie, muszę powiedzieć wprost. Dokumenty są prawdziwe. Ziemia pod Kazimierzem Dolnym i dom w Lublinie prawnie należą do Marii. Wszystko jest poprawnie sporządzone i nikt już tego nie zmieni. Jan pobladł. Jak to możliwe? Wyrwało mu się. To przecież papiery z przeszłości. Nie, przyjacielu. To dokumenty własności. I uwierz, jeśli pójdziesz do sądu, przegrasz. Rzucił słuchawkę i długo siedział w milczeniu. W domu panowała cisza. Dzieci z Warszawy zauważyły zmianę w ojcu, ale on nie przyznał się, że jego plan się sypie. Zamiast uznać porażkę, Jan postanowił pójść inną drogą. Ona nas zdradza, powiedział do dzieci. Całe życie milczała, a teraz chce nas zostawić z niczym. Pozwolicie, żeby matka tak z nami postąpiła? Córka z mężem kiwali głowami, przekonani, że ojciec ma rację. Ale syn nagle zapytał. Tato, a jeśli mama naprawdę miała te dokumenty? Dlaczego miałaby ci o nich mówić? Jan zapłonął gniewem. Bo ja jestem mężczyzną w tym domu. Maria stała cicho w drzwiach i słuchała. Jej twarz była spokojna, ale oczy płonęły. Wiedziała, nadszedł czas. Następnego ranka pojechała do Kazimierza Dolnego.
Niewielkie biuro notariusza przy głównej ulicy przywitało ją zapachem kawy i stosami papierów na biurkach. Notariusz przejrzał dokumenty, zrobił kopie, sprawdził archiwa. Potem uniósł wzrok i poważnie powiedział. Pani Mario, może być pani spokojna. Jest pani jedyną właścicielką. I ziemi, i domu nikt pani nie odbierze. Maria skinęła głową. Poczuła, jakby z jej ramion spadł ciężar, który niosła przez lata. Podziękowała i wyszła na ulicę. Kazimierz Dolny powitał ją gwarem targu, zapachem świeżych pierogów, dziecięcym śmiechem przy fontannie. Wszystko było takie proste i zwyczajne. Ale teraz patrzyła na to inaczej. Po raz pierwszy od wielu lat czuła się nie cichą Marią, lecz gospodynią własnego życia. W drodze powrotnej w autobusie siedziała przy oknie i patrzyła na pola. W jej głowie brzmiały słowa ojca: to twoja obrona. Kiedyś cię uratuje. Teraz stawały się prorocze. W domu Jan przywitał ją krzykiem. Gdzie byłaś? Znowu coś przede mną ukrywasz. Maria tylko zgięła chustkę i postawiła torbę. Nie powiedziała ani słowa. Jej cisza była straszniejsza niż jakiekolwiek wyrzuty. Tej nocy Jan długo wiercił się w łóżku, mamrotał przekleństwa. Wydawało mu się, że grunt usuwa mu się spod nóg. A Maria leżała spokojnie, patrzyła w ciemność i wiedziała, jej siła dopiero zaczyna się objawiać. Po powrocie Marii z Kazimierza Dolnego w domu zapanowała ciężka cisza. Jan chodził jak rozwścieczony byk, mamrotał pod nosem, szukał winnych. Nie mógł pogodzić się z myślą, że jego żona miała majątek, o którym on nie miał pojęcia. Kilka dni później do wioski znów przyjechały dzieci. Przywieźli torby z jedzeniem, głośne głosy i przekonanie o swojej racji. W kuchni pachniało kawą i świeżymi bułkami z Warszawy, ale atmosfera była napięta. Mamo, zaczęła córka, musimy porozmawiać. Tata ma rację, ukrywałaś przed nami dokumenty. To niesprawiedliwe. Jesteśmy przecież rodziną. Rodziną! Maria po raz pierwszy od lat spojrzała prosto w oczy córce. A kiedy ostatni raz interesowaliście się, jak ja żyję? Zapadła cisza. Jan wykorzystał pauzę. Widzicie? Ona chce wszystko przywłaszczyć. Dzieci, musicie stanąć po mojej stronie. Inaczej zostaniemy z niczym. Syn wzruszył ramionami, jakby i on już miał wątpliwości. Ale córka i zięć byli stanowczy. Mamo, albo się dogadamy, albo zdradziłaś nas wszystkich. Maria powoli wstała. Poszła do pokoju, wróciła z niewielką teczką i położyła ją na stole.
Wyjęła z niej kolejny dokument, akt własności domu w Lublinie. To, co to jest? Głos Jana się załamał. To mój dom, powiedziała cicho Maria. Jeszcze od rodziców. Na mnie przepisany jeszcze za czasów PRL-u. Córka chwyciła papier i zaczęła go czytać. Czarnym drukiem widniało imię Marii. Zięć spuścił wzrok, syn przygryzł wargę. To znaczy, odezwał się wreszcie, że całe życie żyliśmy w iluzji, iż tata wszystko kontroluje. W iluzji, spokojnie powtórzyła Maria. Jan nie wytrzymał. Zerwał się i uderzył pięścią w stół. Kłamstwo. Zaskarżę to. Mam znajomych w Lublinie. Udowodnię, że mnie podstawiłaś. Porwał telefon i zaczął wydzwaniać do dawnych kolegów, do znajomych prawników. Ale wszędzie słyszał to samo. Dokumenty są bez zarzutu, nie ma czego podważać. Z bezsilności zaczął rzucać obelgami. Córka się rozpłakała, zięć próbował go uspokoić, lecz Jan nie słuchał. Krzyczał, że Maria zniszczyła mu życie, że zawsze była przeciwko niemu. Maria siedziała prosto, dłonie splecione na kolanach. W jej spojrzeniu była cisza silniejsza od jakichkolwiek słów. Kiedy awantura ucichła, Jan powiedział ostatnie. Jeśli tak, to albo wszystko będzie po mojemu, albo złożę pozew o rozwód. I wyniesiesz się z tego domu. Maria podniosła oczy i odpowiedziała cicho, ale stanowczo. Ten dom jest mój. I ziemia jest moja. I dom w Lublinie mój. Niczego nie zabierzesz. Jan cofnął się, jakby otrzymał cios. Dzieci milczały. W domu słychać było tylko tykanie zegara. Tej nocy Jan długo siedział na ganku, palił papierosa za papierosem. Czuł, że traci nie tylko pieniądze, ale i swój autorytet. A Maria patrzyła przez okno i wiedziała, ostatni krok jeszcze przed nią. Wszystko rozstrzygnie się tam, gdzie zaczęła się historia skrzyni, w Kazimierzu Dolnym, wśród pieczęci i podpisów, gdzie cisza zamieni się w prawo. Poranne słońce wschodziło nad lubelskimi polami, gdy stary bus ruszył z wioski w stronę Kazimierza Dolnego. W środku było ciasno, pachniało diesłem i pierogami sprzedawanymi na przystanku. Maria siedziała przy oknie ze skrzynią na kolanach. Jan obok, ponury, zaciśnięte usta. Za nimi dzieci, milczące, spięte. Całe ich życie mieściło się dziś w tej podróży. Droga wydawała się dłuższa niż kiedykolwiek. W głowie Marii dudniły słowa ojca: to twoja obrona. Kiedyś cię uratuję.
Czuła, że właśnie ten dzień stanie się momentem, gdy cisza przemówi głośniej niż jakiekolwiek krzyki. W Kazimierzu Dolnym rodzina weszła do niewielkiej kancelarii notarialnej. Przy drzwiach czekało już kilku sąsiadów, którzy specjalnie przyjechali zobaczyć. Plotki rozeszły się szybko. Jan z Marią dzielą majątek. Każdy chciał zobaczyć, jak zakończy się ta historia. W środku zapach starego papieru i atramentu. Notariusz, mężczyzna w średnim wieku w surowych okularach, rozłożył dokumenty na stole. Przeglądał je powoli, dokładnie, sprawdzając każdy wiersz. Cisza była tak gęsta, że słychać było skrzypienie jego pióra. Jan nie wytrzymał pierwszy. No to co? Powiedz pan wreszcie. To fałszywka, prawda? Notariusz podniósł głowę i spokojnie odpowiedział. Nie, Janie. Wszystkie dokumenty są prawdziwe. Ziemia koło Kazimierza Dolnego, własność Marii. Dom w Lublinie również jest na nią przepisany. Nie ma żadnych podstaw prawnych, by to kwestionować. W pokoju zapadła cisza. Córka zasłoniła twarz dłońmi. Syn ciężko westchnął. Zięć spuścił wzrok. Jan pobladł. Zaczął nerwowo mówić coś o nieuczciwości, o spisku. Ale słowa brzmiały pusto. Jego głos drżał. Usiadł na krześle i zakrył twarz rękami. Maria siedziała prosto, dłonie spokojnie spoczywały na skrzyni. Jej milczenie było cięższe niż jakiekolwiek przemówienie. Nie triumfowała, nie wyrzucała. Tylko czekała, aż notariusz postawi pieczęć i ostatecznie zamknie wszelkie wątpliwości. Za drzwiami słychać było szepty. To ta Maria. Kto by pomyślał? Tyle lat milczała. Kiedy wszystko zostało sfinalizowane, notariusz przesunął dokumenty w jej stronę. Teraz jest pani jedyną właścicielką. Proszę dobrze strzec tych papierów. Maria skinęła głową i zamknęła skrzynię. Jan wstał i wyszedł na korytarz. Usiadł na ławce, pochylił głowę, wyglądał, jakby uszły z niego wszystkie siły. Dzieci stały z boku, nie wiedząc, gdzie podziać wzrok. Maria wyszła ostatnia. Zatrzymała się w korytarzu, spojrzała na męża i cicho powiedziała. Milczałam całe życie, ale milczenie też ma swoją cenę. Jej głos był cichy, ale wszyscy, którzy stali obok, usłyszeli go. W tych słowach nie było gniewu, lecz prawda, która nie wymagała dowodów. Wzięła skrzynię, podniosła głowę i ruszyła do wyjścia. Za drzwiami świeciło słońce, tętnił gwar kazimierskiego targu, dzieci śmiały się przy fontannie. Życie toczyło się dalej. A Jan pozostał siedzieć w ciemnym korytarzu, poszarzały z wstydu i przegranej. Całe jego życie, zbudowane na krzykach i władzy, rozsypało się.
I dopiero teraz zrozumiał. Prawdziwa siła zawsze była obok, w kobiecie, którą lekceważył. Maria wyszła na ulicę, odetchnęła pełną piersią i po raz pierwszy od wielu lat poczuła się wolna. Wiejskie kobiety, które stały niedaleko, patrzyły na nią z nowym szacunkiem. Przeszła obok nich w milczeniu, bo wiedziała, teraz jej cisza brzmi głośniej niż jakiekolwiek słowa.
To była jedna z niezwykłych historii życia. Jeśli poruszyła Cię ta opowieść, napisz komentarz. Być może właśnie Twoje słowa staną się wsparciem dla kogoś innego. Podziel się swoimi myślami. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych historii, które mogą zmienić spojrzenie na życie.